Dzień dobry. Grę, którą chcę Wam dzisiaj pokazać, poznaliśmy na Pyrkonie. Po pierwszej rozgrywce, która okazała się niesamowicie negatywną interakcją, stwierdziłam, że musi być moja. Mówię tutaj o dworzanach od luckyduckgames. Jest to szybka karcianka, w której walczymy o względy królowej. Niektóre rody będą w łasce, niektóre w niełasce, a mimo wszystko na koniec możemy za tą niełaskę punktować. Chcecie zobaczyć, jak to się gra? Zapraszam na zasady gry.
Przygotowanie gry. Na środku stołu rozłóżcie matę. Przetasujcie talię dworzan i w zależności od liczby graczy część kart bez podglądania odrzućcie do pudełka.
Przy dwóch graczach 30 kart, przy trzech 18, przy czterech graczach 6, a przy pięciu gracie całą talią.
Rozdajcie po 3 karty na gracza, a talię połóżcie obok maty. Podzielcie tajne misje na dwie talie i każda osoba przy stole otrzymuje po jednej karcie z każdej z nich. Resztę odłóżcie do pudełka. Wybierzcie pierwszego gracza i możecie zaczynać. Karty dworzan. W talii znajdziecie 6 rodzin różniących się od siebie kolorem i grafiką. W każdej rodzinie znajdziecie po 5 kart bez żadnych efektów, 4 szlachciców, 2 szpiegów, 2 skrytobójców oraz 3 strażników. Szlachcic na koniec gry liczy się jako dwie karty, niezależnie od miejsca, w którym się znajduje. Strażnicy to jedyne jednostki, które nie mogą zostać wyeliminowane przez skrytobójców. Szpiegów zawsze zagrywamy zakrytych, niezależnie od tego, gdzie ich zagrywamy. Odkrywamy ich dopiero na koniec rozgrywki. Skrytobójca pozwala usunąć jedną z kart w zagranej domenie gracza lub przy stole królowej. Nie ma znaczenia, po której stronie stołu karta zostanie zagrana. Można usunąć dowolną postać.
Pamiętajcie, akcja jest dobrowolna. Możecie, ale nie musicie eliminować kart postaci. Możecie usuwać zakryte karty szpiegów, ale pod żadnym pozorem nie możecie usuwać kart strażników.
Rozgrywka.
Gra toczy się w turach zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Dobiegnie on na końca, gdy talia się wyczerpie, a żaden z graczy nie będzie miał kart na ręce.
W swojej turze gracz musi zagrać jedną kartę przed sobą, jedną przy stole królowej, a ostatnią przed innym graczem. Na koniec swojej tury dobiera ze stosu 3 karty, a tura przechodzi na kolejnego gracza. Karty przed graczami będą warte punkty, w zależności od sytuacji przy stole dodatnie lub ujemne. Mogą też mieć znaczenie podczas punktowania celów. Pamiętajcie tylko, by szpiegów zagrywać zakrytych w oddzielnej kolumnie.
Zagrywając karty przy stole macie wybór. Karty nad matą powodują, że dana rodzina staje się bardziej szanowana. Karty pod matą przybliżają daną rodzinę do niełaski. Pamiętajcie, aby niezależnie od rodziny zagrywać karty szpiegów zakryte na tych polach. Dopiero na koniec gry zostaną one przypisane do odpowiednich kolumn. Koniec gry. Kiedy skończą się karty, wszyscy szpiedzy są odkrywani, a następnie przesuwacie ich do swoich rodzin. W przypadku szpiegów przy stole królowej nie zmieniacie stron tych kart. Ci nad matą pozostają na górze, ci pod na dole. Teraz określcie status każdej z rodzin. Sumujcie wartości kart nad i pod matą. Pamiętajcie, by szlachciców liczyć jako dwie karty. Odrzućcie stos o niższej wartości. Jeśli występuje remis, odrzućcie obydwa stosy. Jeżeli został stos nad planszą, ta rodzina jest szanowana i każda karta tego typu w domenie gracza zapewni mu jeden punkt. Gdy pozostał stos pod planszą, rodzina popada w niełaskę. Każda karta tego typu w domenie gracza warta jest minus 1 punkt. Czas sprawdzić, czy udało Wam się spełnić swoje tajne misje. Każda z nich zapewnia dodatkowe 3 punkty. 6 celów z białej talii wymaga, by ten gracz miał mniej jednostek danego rodu niż gracz siedzący po jego lewej stronie. Pozostałe 4 wymagają posiadania odpowiedniej liczby kart specjalnych. 6 kart z talii niebieskiej punktuje, gdy dana rodzina znajduje się w niełasce. Dwie kolejne wymagają, by określona liczba rodzin była szanowana albo w niełasce. By zdobyć punkty z tej karty pod matą, musi znajdować się przynajmniej 5 kart jednej z rodzin, a tu przynajmniej jedna karta z każdej z rodzin musi znajdować się pod matą.
Po zsumowaniu punktów wygrywa gracz, który zdobędzie ich najwięcej. Jeżeli dojdzie do remisu, podzielcie się zwycięstwem. A teraz zapraszam Was na naszą rozgrywkę. Zasiądźmy przy stole królowej i zobaczmy, kto popadnie w łaskę i niełaskę. Krzysiu zaczyna.
Dzień dobry. Może zacznijmy od tego, że weźmy sobie cele. Najpierw po białym i po niebieskim.
To jest zielony chyba.
A z tej strony mi się odbija, jakby było niebieskie.
Takie trudno określić.
Trudno określić. Dobra, co my tu mamy? Okej. Jeszcze nigdy nie graliśmy na dwie osoby. Wszystkie partie rozegraliśmy jak dużo były od 3 do 5 osób, więc zobaczymy, jak gra chodzi na dwie.
Tak, to prawda.
I jeszcze raz spójrzmy na cele. I do niczego. No to ja sobie położę tą kartę tu. Tego oto pana dam tu. A ty dostaniesz to. Twoja kolej. No nie.
No to ja zrobię tak.
Tobie dam to,
<laughs>
a sobie to. Co tam stękasz?
No nie podoba mi się, co mi dałaś.
Mi się nie podobają karty, które przychodzą mi na rękę.
To ja sobie zagram tą kartę.
Są bardzo, bardzo nie takie, jak powinny przyjść.
Tą dam do przychylności, a tobie dam tą, proszę bardzo. Będziemy mieli super dużo kart przed sobą na koniec. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
No dobrze, to teraz ja.
Tak?
Tu zagrywam to.
Eliminujesz któregoś? No co za prosiak.
Sobie zagram to, a tobie dam to.
Okej. To ja na pewno tą kartę zagram tu. Tobie dam tą. No a mi zostaje ta.
No to ja sobie zagram to.
Okej.
Tobie dam to. A to zagram to.
No i taka jesteś niesympatyczna. No to ja zrobię troszeczkę inaczej, bo tego zagram pana tutaj i eliminuję. A nie mogę, bo to jest...
<laughs> Specjalnie z tarczką poszło tam.
To zrobię inaczej. Tą kartę zagram tu. Dobra. Tą wezmę dla siebie, a tą dam dla ciebie i eliminuję ci tego.
Co ty mi eliminujesz?
O tą kartę ci eliminuję.
To bardzo niemiło.
Taki już jestem. Proszę bardzo.
Mówisz, że teraz moja kolej. No to ja to zagram tu.
Okej.
To zagram do siebie. Przesunę tutaj swoje królestwo. No i to do ciebie.
Okej. Podoba mi się. Dajesz punkty dodatnie, więc czemu by nie? A ja zrobię tak. Tu. Ta karta idzie dla mnie, a ta karta idzie dla ciebie.
I co zrobisz? Co?
No to ja zagram tak,
Okej.
tak i to dla ciebie.
Aż dziękuję. To ja zniweluję twoją, co to jest, mucha, pszczoła?
Motyl.
To motyl?
Tak, mi to ćmę przypomina, tutaj szczególnie.
Tak oto dobrze znam się na zwierzątkach.
<laughs> Mucha.
U siebie zagram tą kartę, ale nie wiem, czy eliminować, czy nie.
No to twoja decyzja.
No właśnie, bo nie wiem, co z żółtymi. Jeżeli żółte będą na minusie, to to mi się całkowicie nie opyla. Dobra, usunę tą żółtą na wszelki, a tobie usunę tą.
Nie wiemy. O! Bardzo, bardzo nieładnie z twojej strony.
Przepraszam, na dworze nie ma przyjaciół. Okej.
Ja zrobię tak, zrobię tak i masz tą żółtą.
Masz tą żółtą. No to teraz już nie wiem, nie wiem. W takim razie...
No, nie widziałaś tego.
O, widziałem. Widziałem. Bo mogę zrobić ci źle i sobie źle. <laughs> Komu najlepiej zrobić źle?
Sobie.
Tobie.
Nie.
Dobra. Trzeba było nie usuwać. Proszę. No.
No myślę właśnie.
Na dwie osoby idzie strasznie szybko.
Nie dam ci tego. Muszę ci dać to, bo to mi jest potrzebne. To mi jest też fajnie.
Daj mi to.
Więc tak, najpierw zagram do siebie i usuwam to.
Okej.
Teraz zagram.
Do stołu.
Ale gdzie?
Co bym nie zrobiła, to będę musiała dać ci kartę, które jeżeli tak by zostało, to byś mocno zapunktował. I z jednej, i z drugiej.
Daj, to ja ci zaraz pokażę moją rękę.
I z jednej, i z drugiej zapunktujesz, <laughs> więc nie wiem, co zrobić po prostu. Nie wiem, czy dać po prostu, że więcej ja też zapunktuję. Mam taki na razie dylemat.
Ale ty sobie już dałaś kartę. Stół i ja. Koniec.
No wiem, ale dając na stół, daję punkty też sobie, albo plusowe, albo minusowe.
No, daj mi punkt. Czekam na nie.
No to ja zrobię jednak tak. I ty dostaniesz to.
O, to teraz mnie zdenerwowałaś.
Czym?
No właśnie tym, co zrobiłaś.
Bo?
Nie mogę powiedzieć, ale nie podoba mi się to. A teraz zacznę moją rękę. <laughs> Żaden wybór. Mogę tylko się zastanowić, czy tobie zniszczyć kartę, czy sobie zniszczyć kartę. I nie wiem.
No, musisz zdecydować.
No na pewno ty dostaniesz tą kartę. O, może coś zniszczyć to. Tu ci zabiorę 2 punkty. Tak też zrobię. Masz tą kartę i ja ci rozwalę tego.
O ty.
A
To ja taka wredna nie byłam.
u mnie będzie ta karta. Żebym jeszcze pamiętał, co tu zagrałem. Proszę.
Bardzo, bardzo nieładnie. Teraz ty mi zepsułeś wszystko.
Przepraszam bardzo.
Robię tak.
Możesz coś zniszczyć.
Mogę zniszczyć, zniszczę tą.
Ok. I
I sobie kładę tą, a tobie daję tą. Zobacz, jak szybko to idzie.
ok. No mówię, na dwie osoby to jest chwila. To ja sobie dam tą. Do stołu siądzie ta karta, a tobie tamtą. Dwie tury i koniec. O.
No to ja zrobię.
Że
No.
mogę szpiega na siebie zagrać, prawda?
Możesz, ale zagrywasz go zakrytego.
Zakrytego. No dobrze. Teraz muszę chwilę się zastanowić, co by tutaj zrobić. Ale zrobię w ten sposób. To jest raz. Co bym ci nie dała, to zawsze robi to punkty. Więc to robię tak, to robię tak.
Daj. No i dobrze, ja się cieszę.
Koniec kart.
Ostatni duch. I teraz mam problem. Wielki problem mam. Dobra, ale zrobię to w ten sposób. Tu dostaniesz
Szpiegulca.
szpiegulca, a sobie zagram odkrytą.
No to ja zagram tutaj tak.
No.
Coś... Czuję, że to był...
Daj mnie punkty.
No dostaniesz punkty i zabierzesz mi.
Byle dużo.
No to ja daję tobie szpiegulca, a to sobie.
No i gra się skończyła. Odkryjmy szpiegulców. O. <laughs> No właśnie to było moje zaskoczenie. Na dole mamy zielonego, czerwonego i niebieskiego, a u góry mamy zielonego i czerwonego. I rzutem na taśmę czerwony zapunktuje. Czy masz jakiś cel za liczbę kart na dole? Jest taki jeden, że trzeba w 5 rodzinach.
Motyle muszą być w niełasce, ale jest remis.
To zaraz ocenimy. Dobra, mamy 1-1, więc te karty odpadają.
Więc odpada. Więc za to nie punktuję.
Nie ma ani łaski, ani niełaski. Tu jest 4, tu jest 1. Hop. Tu jest 3, tu jest 4. Hop. Ci są w łasce, ci są w łasce i ci są remisujący, więc nic się nie dzieje.
Tu jest remis.
Teraz spójrzmy na nasze cele. Ja miałem, że twój przeciwnik musi mieć więcej słowików. Ty masz ich 5, ja mam ich 4, więc ten cel został spełniony. A drugie zepsułaś mi w ostatniej chwili, żeby karpie były w niełasce, więc za to nie będę punktował.
Myślałam, że to idziesz w niełaskę. Ja musiałam mieć motyl, znaczy w łaskę tu, że motyle muszą być w niełasce. Też mi się w pewnym momencie udawało. No i musisz mieć trzech szlachciców, to mi się udało. Nie, bo mi zabiłeś jedno. A nie, dobrze, całe szczęście.
No jak masz? No to to jest po 3 punkty.
Uff, bo był tutaj, <laughs> ja sobie położyłam.
Dobra. Niebieskie karty możemy odrzucić i szare karty możemy odrzucić, bo one nie dają punktów.
I cała reszta daje punkty dodatnie jakimś cudem. Tym razem poszło bez ujemnych, więc ja mam raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 18 punktów.
Wyjątkowo, nie? Kurde, 15.
Kurde, a to doliczyłaś?
No, jeszcze raz.
Masz 15, kurde?
Tak właśnie wygląda rozgrywka dwuosobowa w grę Dworzanie. Jak mogliście zauważyć, gra wygląda naprawdę bardzo ładnie. Jest w fajnym, kompaktowym pudełeczku, dodatkowo ma swój własny dywanik, no i same karty są pozłacane. A jak już jesteśmy przy kartach, to jeszcze mają dodatkowo niestandardowy rozmiar. Więc jeżeli gramy na stole, ta gra naprawdę wygląda ślicznie, fajnie i nie jest taką przeciętną karcianką. Niestety, co za tym idzie, za tym jak ta gra wygląda, idzie też cena i gra swoje kosztuje, więc mam nadzieję, że zachęcę Was do niej za chwilę tym, co będę mówić dalej, na czym polega i co ja lubię w tej grze najbardziej. Pierwsza i najważniejsza rzecz. Ta gra po prostu płynie. Zasady są banalne. Zagrywam na siebie, zagrywam na przeciwnika, zagrywam na królową. I koniec zasad gry. Dopiero to, jak możemy kombinować, komu będziemy przeszkadzać, czy zagramy naszą kartę, aby dany ród był w łasce, czy zagramy daną kartę, aby dany ród był w niełasce, powoduje, że ta gra naprawdę staje się emocjonującą rozgrywką, po prostu. I od razu jak tu jesteśmy przy tej rozgrywce, gra jest od 2 do 5 graczy. Udało nam się zagrać chyba we wszystkich składach, bo już zagraliśmy bardzo dużo rozgrywek w tą grę, bo ona jest po prostu świetna na zabranie gdziekolwiek i po prostu zagranie. Ta gra nie wymaga na start żadnego myślenia. Trzeba zapamiętać tylko te 3 ruchy, a potem w trakcie gry zaczynamy kombinować. Więc no, udało nam się rozegrać naprawdę sporo. Jak widzieliście przed chwilą, zagraliśmy we dwie osoby i ta gra też śmiga na dwie osoby. Natomiast jeżeli miałabym oceniać tą grę i ocenić jakby to, czy lepiej grać dwie czy więcej osób, zdecydowanie więcej. Im jest nam więcej, tym ta gra staje się szybsza, bo te karty szybciej schodzą. To jest pierwsza rzecz. Nie mamy szans na to, żeby przemyśleć i jakby zapunktować za wszystko, co chcemy. Musimy działać szybko, musimy reagować na to, co robią przeciwnicy i musimy pilnować tego, gdzie może się akurat ukrywać jakiś szpieg i to jest naprawdę ogromny plus. Dodatkowo gra jest ciekawsza przez to, że nie zagrywamy ciągle na jednego gracza, a możemy sobie wybrać gracza, na którego zagramy. Czy mu może troszkę pomożemy, może on w następnej turze nam troszkę pomoże, czy może jednak wręcz przeciwnie i ja zachęcam do tego. Podłożymy mu prosiaczka, i dzięki temu łatwiej nam będzie wygrać. Więc naprawdę, jak możecie zobaczyć, ta gra naprawdę jest fajna, emocjonująca i bardzo zabawna. Jest to gra, która nie powoduje takiego zmęczenia przegraną, bo za chwilę możemy rozegrać kolejną partię i bardzo szybko się odegrać na naszych przeciwnikach. Dodam jeszcze, że samo zagrywanie kart to jest jedno. Wisienką na torcie całej tej rozgrywki są karty celów. Mamy dwie karty, zieloną i białą. Jedna z nich pozwala nam, a raczej narzuca nam cele, które będą wymagały albo żeby jakieś rodziny znajdowały się w łasce, albo w niełasce. I tutaj jest dla mnie jedną z fajniejszych rzeczy to, bo gdybyśmy nie mieli tej karty celów, która mówi, że musi coś się znajdować w niełasce, mam wrażenie, że niektóre osoby grałyby tylko po to, żeby rzucać w łaskę, w łaskę, w łaskę i po prostu zdobywać jak najwięcej punktów i ewentualnie dogrywać sobie tylko karty. Ten cel zmusza nas do tego, popycha do tego, abyśmy w tą niełaskę wrzucali i faktycznie ta interakcja między graczami jest zdecydowanie ciekawsza i zdecydowanie fajniej płynie gra. Drugie karty bardzo często mówią nam, że musimy mieć na przykład mniej kart niż nasz sąsiad po lewej, co też jest fajne, bo musimy śledzić, co się dzieje u naszych przeciwników. Nie skupiamy się tylko na swoim układaniu pasjansa, a na wszystkich graczach i na tym, co się u nich dzieje, co się dzieje u nas i jak do tego celu dojść, żeby wygrać grę. Więc sumując, gra jest dla mnie idealną grą, którą zabieramy właśnie na rozpoczynające się wakacje. Idealnie strzelona, zagramy w nią dosłownie z każdym, bo gracze, którzy lubią grać, są już takimi wytrawnymi graczami, znajdą tutaj tą przyjemność z takiej rozgrywki, z takiej potyczki między sobą i szukania takiej bardzo mocnej negatywnej interakcji. Natomiast osoby, które dopiero zaczynają grać albo są z nami gdzieś na wyjeździe i akurat w tym momencie leje deszcz, myślę, że ze względu na to, że zasady są banalne, zagramy w tą grę z każdym, a każdy też będzie czerpał z tego fajne emocje. Mam nadzieję, że spróbujecie chociaż zagrać w tą grę, że podobał Wam się ten film i do zobaczenia w kolejnym.